Witajcie nasi kochani widzowie, z tej strony i Ania.
Gabrysia?
Witamy Was bardzo serdecznie na kanale Gabi Gabo. W dzisiejszym dniu przychodzimy do Was ze spoilerem świątecznym i ze spoilerem bazarowym. Tak na szybko zaczniemy od bazaru, bo w środę 27 listopada, czyli w następną środę, będzie bazar i będą przeceny. I będą tak, będzie koń Pasofino, koń andaluzyjski, Lusitano i koń fiński po 499 starcoinsów i koń holenderski po 649 starcoinsów. Z tego co widziałam na spoilerach, to praktycznie wszystkie umaszczenia będą w promocji, więc jeżeli myśleliście o zakupie tych koni albo jakichś tam innych podobnych z tych, to słuchajcie, jest teraz dobra okazja, jeżeli macie wolne starcoinsy. Tak samo 27 listopada w środę w Dworze Srebrnej Polany będzie dodane ujeżdżenie i to też będzie kolejna aktualizacja. No i teraz słuchajcie, przechodzimy do zimy! I teraz tak, pierwsze co, no to będą dwa nowe magiczne konie. Będzie to Renifer i Jelonek. Te konie zaczynają już 4 grudnia. Zazwyczaj nowe magiki były tydzień po rozpoczęciu wioski świątecznej, ale no może Star Stable jeszcze czymś nas zaskoczy. Słuchajcie, no magiki prezentują się naprawdę mega rewelacyjnie. Jeden to jest ardeński koń i on jest właśnie taki no wielki, mi się mega podoba ta jego biało-szara grzywa i te szczotki. Bardzo ładnie jest ten koń zrobiony. Gabrysia, tobie co się w nim podoba?
On mi się tak ogólnie niezbyt podoba, bo nie lubię zbytnio
<laughs> Nie podoba ci się? Tych Ardenów?
tych Ardenów, ale mam jednego Ardena. Natomiast tutaj podoba mi się to, że on ma takie silne kopyta, takie wielkie takie.
Tak, masywne jest takie, no.
I ma fajne też warkoczyki w dwóch różnych kolorach.
Tak, te warkoczyki są mega słodkie. No, jak się zmienia na magicznego, to moim zdaniem te rogi wychodzą trochę ze złego miejsca na tym koniu. Może to poprawią, może nie, może tak zostanie. Ogólnie zwróćcie uwagę, że kopyta zmieniają się z nieparzystokopytnych na parzystokopytne, jak to przy reniferach i przy jelonkach. Także to jest ten pierwszy, kolory ma też całkiem fajne. A drugi to jest American Saddlebred i jako niemagiczny jest naprawdę przepiękny. Tak mi się podoba ten koń, ma różne kopyta i skarpety i tutaj na nosie plamkę, no naprawdę jest mega i jako magik jest też rewelacyjny. Ja ogólnie uwielbiam sarenkę, która jest zawsze w zimowej wiosce i on mi tą sarenkę bardzo przypomina, tylko w ciemniejszym kolorze.
Jako niemagiczny mi się bardzo podoba, jest taki... Ja lubię ogólnie Saddle Breed, bo one mi tak przypominają Araby, ale w świecie realnym. A A on jest naprawdę taki zgrabny i ten ogon ma taki fajny, długi. I moim zdaniem on mi się po prostu, nie mam co powiedzieć, bo on po prostu mi się podoba.
Tego na pewno kupimy, nie? Tego na pewno zobaczymy na tamten.
Mhm.
No mogliby te rogi trochę poprawić, ale spoko, już nie patrzmy na to aż tak. No jest mega uroczy, plamki są na nim też bardzo fajnie rozłożone. Ciekawe, czy będą jeszcze jakieś konie nowe, czy tylko będą jeszcze te stare, ale to zobaczymy, jak się zacznie wioska.
A ja jestem ciekawa, czy będzie taki do niego sprzęt taki podziabkowany i tak dalej, bo może...
No, zobaczymy. Ciekawe, jaki sprzęt dodadzą.
No.
Słuchajcie, ale oprócz magicznych koni, że zawsze to jest najfajniejsze, będą jeszcze nowe magiczne zwierzątka. Będzie to taki znowu królik z rogami, tak jak jest ten u Scotta, co wygrywaliśmy tego Jackalope, to można powiedzieć, że to jakaś siostra albo brat Jackalope. Oprócz tego będzie jeszcze pingwinek, tak bynajmniej było na spoilerach z SSO i będzie taki brązowy pingwinek. W zeszłym roku były te pingwinki w innych kolorach. No, zobaczymy, czy go dodadzą, czy to był tylko taki spoiler. Jak Ci się podobają te zwierzaki?
One są ogólnie spoko, ale konie są lepsze.
Spoko, nie? Tak, oprócz tego będzie jeszcze skrzat z czerwoną czapką. W zeszłym roku był niebieski,
To jest nowość, słuchajcie, bo ja mam takiego skrzata, tutaj wam się zdjęcie wyświetla, taki z taką czapką niebieską i jeszcze z taką czapką
piernikową.
piernikową podobną do Ani.
No tak, był piernikowy, był niebieski, a w tym roku będzie jeszcze czerwony. No i fajnie. No to tak, to słuchajcie, to tak, konie magiczne, nowe zwierzęta i jeszcze Star Stable, znaczy nie Star Stable, tylko CC Creation dodało w jakimś tam ostatnim filmie trochę ciuchów, które będą w tą zimę. I teraz tak, część ma nowe kolory. Bardzo jestem ciekawa tego stroju z tym kotem piratem. Czy to będzie do kupienia, czy to będzie do wygrania. To w ogóle nie jest zimowe. Nie wiem, czy to będzie na zimie, czy to nie będzie na zimie, słuchajcie, ale no zawsze można zobaczyć. Drugi strój wydaje się być zimowy, bo to siodło jest takie zimowe i ta kurtka i buty bardziej takie, więc wydaje się, że ten zielony strój powinien być raczej chyba na zimę, nie? Taki zimowy.
Ładny jest dosyć.
Jeszcze, słuchajcie, no ten kot, ta piracka opaska, nie wiem, czy to będzie na zimę, czy nie. Zobaczymy. To tak trochę mało zimowy, ale kto wie.
Takie dziwne moim zdaniem.
Kto wie. Dobra, jeszcze będzie taka kurtka zimowa. Ta czapka była w zeszłym roku już, nie?
No.
Z tymi sercami i te rękawiczki też. Ładny czaprak, taki bordowo-czerwony.
Ania ma taką kurtkę.
Podobną, bo ja mam taką brązową z niebieskim, a tu jest taka jakby jeansowa z czerwonym. No też bardzo ładny ten strój, podoba mi się. Taką kurtkę na pewno bardzo chętnie bym kupiła. Następnie mamy taki strój, ten sweter i on będzie chyba w dwóch kolorach, z tego co tam widziałam na spoilerach. Tak, będzie jaśniejszy niebieski i ciemniejszy niebieski.
Ten ciemniejszy mi się podoba, bo to prawie fiolet.
Tak, jeszcze co? Będą nowe bluzy w nowych kolorach, więc jak ktoś lubi jeździć w bluzach i lubi bluzy w grze, to jak najbardziej będzie co wybrać.
Oj, Ania lubi.
<laughs> Tak. Jeszcze jest taki outfit typowo jakby narciarski trochę. Tak wygląda i on też będzie w dwóch kolorach, ten narciarski outfit. Więc będzie ciemny i jasny. Do tego będą też te czapraki i owijki, zobaczymy.
Ja tak szczerze widziałam jakąś typiarę w takim stroju, ale miała cały taki różowy.
No, o, no to może po prostu wzięli jakiś model. No i jeszcze dodane są na spoilerach dwa zupełnie nowe ubiory, tylko że nie ma jeszcze tekstur, jest tylko zaznaczone, że będą jakieś dwa nowe stroje zimowe. Widzimy tutaj takie siodło szerokie, więc to będzie typowo takie to zimowe siodło duże. I jeszcze jeden na razie jest taki o. No zobaczymy, <clears throat> co Star Stable nam pokaże. Ale słuchajcie, co jeszcze? Najlepsze to jest to, że chyba 4 grudnia naraz, nie wiem czy to jest możliwe, ale chyba tak, naraz wystartuje nowa droga pioniera, w której będą do zdobycia zimowe żetony, również jakiś strój i dla konia, i dla jeźdźca, także na pewno ta droga startuje 4 i jeszcze startują jeszcze rangi czempiona. I teraz już w harmonogramie zawodów możemy te rangi zobaczyć. Nie ma pokazanych jeszcze wszystkich, niestety wszystkich tych wstążek, ale mamy śnieżynkę, dar, pingwin, drzewko jul, czyli to jest choinka, bałwanek, nisę i eairk. A tam nie możemy wejść w to, nie możemy właśnie.
Nie, nie możemy.
Jeszcze nie pokazali, jak będą te rangi czempiona wyglądać, ale słuchajcie, no wygląda na to, że 4 grudnia ruszyłyby rangi czempiona, droga pioniera i zimowa wioska. To naprawdę szok. Ja nie wiem, słuchajcie, ja się nie mogę doczekać tej zimy totalnie. Gabrysia?
Mnie to zatkało po prostu.
<laughs> A ja zaczęłam grać w zeszłym roku właśnie, jak zaczęła się wioska zimowa, więc będzie to mój pierwszy rok w Star Stable. Gabrysia zaczęła grać już w Halloween, więc chwilę wcześniej.
No. Ale jeden dzień grałam tylko. Jeden dzień i się skończyło.
Także mega jesteśmy ciekawe, jak się zacznie ten grudzień. Dobrze, że w grudniu są święta i przerwa, to będzie można grać, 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 grać i grać.
Dajcie znać w komentarzu, czy bardziej Wam się podoba jelonek, czy renifer, czy czekacie na jakieś konie z zeszłego roku. Ja na pewno kupię sobie sarenkę, bo uwielbiam te sarenki, one mi się bardzo podobają.
A ja czekam na konia islandzkiego z tym śniegiem na grzbiecie. On mi się...
No, był taki też w zeszłym roku, nie brałyśmy go, nie? Bo już nie miałyśmy za dużo kasy. Trzymamy Starcoinsy i czekamy na zimę. Dzięki Wam za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subika i do zobaczenia!
Bye, bye!